A dziś Was serdecznie zapraszam na recenzję z ekogroszku Sobianek Pantera. Dajemy do pieca. Zatem spójrzmy na parametry z ekogroszku Sobianek Pantera, dajemy do pieca. 27-25 MJ na kilogram. Zobaczymy właśnie, jak będzie ona, ta wartość opałowa u nas się spisywała. Mamy na workach taką Panterę. Masa netto 25 kg. Wszystko było powyżej 25 kg. Przeważyłem kilkanaście worków i jak najbardziej było w porządku. Granulacja 7,25 mm. Zobaczymy sobie za chwilkę, jak właśnie mamy z tą granulacją. Siarka 0,6%, mniej niż 0,6%, to jest naprawdę bardzo fajnie. Popiół mniejszy niż 6% i wilgotność 5-12%. www.sobianek.pl. Na dole macie też link do tego producenta. Zatem przejdźmy do worków i zobaczmy właśnie, co mamy w worku i jak to właśnie nam wygląda. Oczywiście na górze mamy perforację odpowietrzającą. Zobaczmy właśnie, jak wyglądają worki. Worki oczywiście są grube, można nimi normalnie rzucać i jest ok. Nie pękają, jest naprawdę bardzo fajnie zgrzane. Zobaczmy właśnie, tradycyjnie kozik. I co mamy tutaj? Granulacja jak najbardziej w porządku. Tak wygląda. Także przejdźmy do kotła i zobaczymy właśnie, jak wygląda proces spalania z tym ekogroszkiem na sterowniku k1pv4 i na sterowniku skzp02. A teraz zobaczmy na sterownik k1pv4 z ekogroszkiem Sobianek Pantera. Zobaczmy właśnie, jak wysterować ten ekogroszek na tym sterowniku. Aktualnie na kotle 64 stopnie z 60. Praca kotła 55%, podajnik bardzo nisko, 26 stopni. Ona tak się waha do 31 stopni. Powrót ok, jak najbardziej 56 stopni. Zobaczmy oczywiście, jakie są ustawienia. Korekta jest na 0. Bardzo ważne, żeby w trybie letnim prawidłowo ustawić tryb nadzoru. W moim przypadku jest to przy tym ekogroszku 5 sekund podawania co 40 minut. Czas pracy wentylatora 10 sekund.
Czas przerwy wentylatora 20 minut. Pamiętajmy, aby w czasie przerwy podtrzymania, czyli mamy 40 minut, tutaj zawsze dajemy na pół, czyli mamy 20 minut, żeby w tym całym cyklu w połowie czasu właśnie zadziałała siła wentylatora. I nadmuch 30. Teraz zobaczmy, jak kocioł oczywiście pracuje w algorytmie PID i jak właśnie czasy ustawić. W moim przypadku jest to oczywiście 1 sekunda minimalna, maksymalna jest to 3 sekundy, minimalna przerwa 50 sekund, maksymalna przerwa 70. Wentylator troszeczkę wyżej. Ten węgiel lubi popracować na fajnych takich wiatrach. Jest to minimalny 12, maksymalny 28, minimalny wentylator 83 obroty i maksymalne obroty są to 300. Także przejdźmy do palnika i zobaczmy właśnie, jak ten ekogroszek Sobianek Pantera pali się. I zobaczmy Panterę, właśnie jak się pali na palniku. Zobaczcie, fajny, delikatny płomyk na palniku. Nic się nie spieka, bardzo fajnie. Luźniutki popiół. Na wymiennik kotła zobaczmy właśnie na ściankach. Też jest czysto, jest bardzo fajnie. Pali się naprawdę bardzo fajnie, niebieskim fajnym płomieniem. Sami zobaczcie. Także jest jak najbardziej w porządku. Zobaczmy, jak wygląda popiół tego ekogroszku. Popiołu jest naprawdę bardzo mało, nie spieka się, jak najbardziej jest w porządku. Każdy sobie z tym ekogroszkiem poradzi. A teraz zobaczmy ustawienie na sterowniku SKZP02 przy ekogroszku Sobianek Pantera. Zobaczmy właśnie, jakie mamy ustawienie, jak to właśnie wychodzi w całokształcie na tym sterowniku. Aktualnie kocioł jest w trybie czuwania. Zobaczmy, jakie mamy oczywiście parametry, jak to właśnie wychodzi w całokształcie. Spalanie dobowe aktualnie mam 4 kg, co jest bardzo fajnym spaleniem przy tej wartości opałowej. Modulacja 5A50, czas przekroczenia temperatury 600 i dynamika na 3. Czuwanie bardzo ważnym parametrem jest, aby prawidłowo właśnie wysterować podtrzymanie, czuwanie na sterowniku w trybie letnim. 40 minut, czas nadmuchu 15 sekund, powietrze 20%, czas podawania mamy 5 sekund i wyjście z czuwania na 20 i jest bardzo fajnie ok. Wartość opałowa w moim tutaj przypadku jest 26,1. Kopczyk na fajnym poziomie jest jak najbardziej w porządku.
I powietrze minimalne 6, maksymalne 30, dodmuch gdy podaję na 5 i opóźnienie powietrza 10. Także przejdźmy oczywiście do naszego palnika i zobaczmy właśnie, jak się pali ten ekogroszek, a ja trochę temperaturę zwiększę, niech on sobie chwilę popracuje i zobaczycie właśnie, jak on się pali.
Oczywiście zobaczmy na ekogroszek Sobianek Pantera, zobaczmy, co mamy na palniku. Kocioł właśnie się jest wzbudzony do pracy, aby sobie trochę popracował. Na palniku ok, jak najbardziej wszystko sypkie, dopalone, bardzo fajnie. Bardzo, bardzo, bardzo ważna kwestia, czysto w kotle. Tutaj w komorze paleniska jest, sami widzicie, jest jak najbardziej ok. Zobaczmy oczywiście, jak wygląda popiół tego ekogroszku. Wszystko sypkie, bardzo fajne, bez spieków, nie ma w ogóle kamienia, także jest na pewno wszystko jak najbardziej w porządku. Także przejdźmy do...
Zatem podsumujmy cały test z ekogroszku Sobianek Pantera. Dajemy do pieca 27-25 MJ na kilogram. Sami widzieliście, fajna wartość opałowa, jak najbardziej ok. Masa netto 25 kg, zważyłem kilka worków i jak najbardziej sprawdza się. Wszystko było powyżej 25 kg. Granulacja 7,25 mm, to co zresztą sami widzieliście. Siarka mniej niż 0,6%, jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Popiół mniejszy niż 6%. Sami zobaczcie, jak wygląda popiół z tego ekogroszku. Luźny, bez spieków, jak najbardziej ok. I jest go mało. I zawartość właśnie wilgoci 5 a 12%, to jest naprawdę bardzo fajnie. Sami widzieliście, że ten ekogroszek był suchy, jak najbardziej ok. Na dole macie link do strony tego producenta. Zobaczcie, jaka jest cena. Fajny towar, możecie sobie go zakupić właśnie u producenta. Każdy sobie z nim poradzi, bo jest bezproblemowy, bez spieków. Sami zresztą widzieliście, jak się palił, jak najbardziej ok. Także oczywiście serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania moich filmów. Do zobaczenia. Cześć!